Sensacja w Oslo, Włosi zdemolowani przez Norwegów. Tak właśnie, <laughs> moi drodzy, to się dzieje w europejskim futbolu. Reprezentacja Włoch, faworyt, przegrywa z Norwegią 3-0 po golach Sorlotha, Nusy i Erlinga Haalanda. Tak to wygląda w naszych realiach, tak to wygląda w eliminacjach do Mistrzostw Świata. Jest bardzo prawdopodobne, że Włosi dzięki temu <laughs> będą mieli drugie miejsce w grupie, a to już jest bardzo poważna przesłanka ku temu, że być może w barażach trafimy właśnie na tą drużynę. Chciałbym tutaj w tym filmie podsumować troszeczkę sytuację drużyn, które grały już w eliminacjach do Mistrzostw Świata. No i chciałbym też powiedzieć o wczorajszym meczu Finlandii z Holandią, o moich obawach, o tym, że Polska niekoniecznie musi wygrać ten mecz, zwłaszcza po tym, co zobaczyliśmy, ale po kolei. Przejdźmy teraz tak szybko do tego, co się wydarzyło na innym boisku. Malta-Litwa 0-0. Tutaj akurat nie będziemy traktować dość poważnie tych drużyn. A do meczu Holandia-Finlandia wrócimy pod koniec filmu. Grupa H, Bośnia-Hercegowina, Rumunia. Bośnia-Hercegowina wygrała, San Marino też 1-0, też to jest właśnie czerwiec. W czerwcu te drużyny nie prezentują takiego poziomu, jakbyśmy się chcieli spodziewać po nich, bo nawet jeśli chodzi o te Włochy czy o Belgię, która mierzyła się właśnie z Macedonią, zremisowała, tak więc my też zbyt brutalnie traktujemy Polskę, ich grę. To był też mecz sparingowy, ja tutaj wypowiedziałem się wcześniej, we wcześniejszym filmie na ten temat, ale jak widzimy, nie ma szału, nie ma. Tutaj chyba drużyna Chorwacji poszalała sobie. O, nawet widzimy tutaj Anglia z Andorą, również 1-0 tylko. Gdybyśmy my wygrali 1-0 z Andorą, no to przecież jakby było, co by się działo w mediach, <laughs> jak to 1-0 z Andorą. A widzimy, Anglicy wygrywają 1-0 i też nic się nie dzieje, liczą się punkty, to jest czerwiec, a więc przejdźmy tutaj szybko jeszcze do tych grup. Tutaj mamy Rumunia na drugim miejscu, Bośnia-Hercegowina na pierwszym. Generalnie te dwie drużyny dość mocno zaskoczyła mnie postawa Bośni i Hercegowiny, bo widzimy tutaj są jeszcze Austriacy, którzy już wygrali z Rumunią, oni będą, znając życie, pieli się ku górze. Pierwsze, drugie miejsce, więc Bośnia, Hercegowina, Austria, tutaj możemy się bać kogoś z tych drużyn w barażach, jeśli do nich awansujemy. Kolejna grupa to już Norwegia, tutaj wspominana Norwegia pewnie idzie na pierwsze miejsce, im wystarczy już tylko później zremisować z Włochami i wydaje mi się, że pierwsze miejsce mają zagwarantowane. Tutaj widzimy, co przeważa, różnica goli gole strzelone, a na samym końcu dopiero jest head to head, więc już mają wygraną. Wystarczy mało nawet przegrać z Włochami i nastrzelać dużo goli, a tam jest tych napastników od groma i to spowoduje prawdopodobnie, że Włosi zameldują się na drugim miejscu w tej grupie. Ten mecz był kluczowy. Kolejna grupa, Belgia zawiodła, Walia 3-0 z Liechtensteinem. No, Walia ma tutaj 7 punktów, Macedonia Północna. Zobaczymy, jak to się jeszcze rozegra. Ta grupa jest taka dość ciekawa. Wydaje mi się, że Walia może powalczyć tutaj o pierwsze miejsce w tej grupie, zwłaszcza że Belgia zremisowała na początek. A więc Walia, Belgia. Jednak na drugim miejscu wolałbym zdecydowanie, żeby była Walia. <laughs> To tylko moje takie zdanie i chyba reszty kibiców polskiej <laughs> reprezentacji. Anglia 1-0. Tutaj jest, no tu jest mocna dość grupa. Tutaj akurat obstawiałem ten mecz między Serbią a Albanią, że będzie dużo żółtych kartek. Nie było, o dziwo, były tylko 3. Ale wydaje mi się, że między tymi zespołami właśnie rozegra się batalia o drugą pozycję. Przejdźmy już do ostatniej grupy z tych drużyn, które grały. Tutaj mamy Czechy, Czarnogóra, Chorwacja. Też trzy mocne zespoły, z którymi trzeba się liczyć. Na razie Czesi tutaj dominują, 9 punktów, ale Chorwacja dopiero wchodzi do gry, więc jeszcze nie jest tutaj wszystko jasne, kto tutaj zdobędzie pierwsze, kto drugie miejsce, ale grupa jest mocna. Tak więc jak patrzymy na te zespoły, będziemy mieli jako Polacy dość duży problem, bo drugie miejsca będą bardzo, bardzo mocne, więc módlmy się o to, żebyśmy wygrali z Holandią, ale to jest troszeczkę nierealne z tego, co widzimy po ostatnim meczu naszej reprezentacji, z tego, co widzieliśmy wczoraj w meczu z Finlandią. Przejdźmy tutaj jeszcze do właśnie tego wydarzenia. Zakończyło się to 2-0 dla Holandii. Holandia na spokojnie weszła w ten mecz i już w 6 minucie, w 23 było 2-0, więc tak naprawdę resztę sobie tylko dogrywali. Aż tak dużo się nie działo na boisku. Jak widzimy, skupiłem się na tym, co udało mi się w ogóle zanotować, jeśli chodzi o grę Finlandii. No to mamy coś takiego w starciu z Holandią przeciwko mocnemu rywalowi. Mimo porażki Finlandia zachowała strukturę i przebieg gry. Wyglądał znacznie lepiej niż za Kanervy. Zamiast chaosu, solidny pressing i lepsza organizacja. To akurat było widać, że ta drużyna wygląda znacznie lepiej. Ja pamiętam, kiedyś oni grali z Polakami jeszcze właśnie za, nie wiem, czy to był Kanerva, czy kto inny, ale ta drużyna była można powiedzieć, taka do zdominowania. Teraz to wyglądało już troszeczkę bardziej poukładane to wszystko było w grze Finlandii. Mimo straty dwóch goli, ta drużyna potrafiła budować akcje. Kolejne to jest właśnie to, co udało mi się zanotować, że pewność przy wyjściu spod własnej bramki. Dzięki lepszej organizacji defensywnej Finlandia unikała prostych strat i chaosu pokazywanych przeciwko Holandii. Tutaj też to się rzucało w oczy, że oni potrafili od tyłu wyjść i budować akcję taką drużyną, która potrafi presować z taką Holandią. Jeszcze zwróciłem uwagę na zawodnika Antman. Tego zawodnika trzeba będzie solidnie przykryć. Tutaj Probierz będzie musiał kogoś naprawdę przykleić. Antman wyróżnił się najaktywniejszą częścią ataku. Oddał 4 strzały na 5 w sumie, co stanowiło 80%. Tak, tutaj 5 strzałów oddała Finlandia, z tego Antman 4. Jego podstawa przeciwko światowej klasy przeciwnikowi, jak Holandia, pokazała, że potrafi funkcjonować jako lider ofensywy, nawet jeśli nie zamknął tego golem czy asystą. To prawda, miał sytuację, mógł mieć gola i wtedy byśmy zwrócili na tą jego grę większą uwagę. Wydaje mi się, że i tak teraz już, jeśli chodzi o przygotowanie Polaków do tego meczu, trzeba zwrócić uwagę na to, że Antman to jest solidny piłkarz i tutaj Polacy, tutaj będzie grał albo Skrzyp, albo Wieteska na jego stronie, do tego Cash. Oni będą musieli go mocno tutaj pilnować, przykryć. Wydaje mi się, że Śliż jeszcze powinien też dociągać do tego skrzydła. Tak więc tak to wyglądało, jeśli chodzi o mecz Finów przeciwko Holandii. Hradecki też wysoka ocena jako obrońca, jako bramkarz, ale to akurat normalne, że dużo strzałów było ze strony Holendrów. Mamy tutaj 17 strzałów, interwencję bramkarza dwie. Aha, bo to jest tutaj, czyli 4. 4 interwencje bramkarza Hradeckiego. Coś mi tak właśnie nie pasowało, że aż 4 by były po stronie holenderskiego bramkarza. Tak więc właśnie tak to wygląda. Podania również na dość dobrym poziomie. Ja przypominam, że my mieliśmy około 500 podań z drużyną Mołdawii. Mołdawia miała z nami około 400, więc widzimy, że na tle takiej Holandii, która no, lubi grać z piłką, Finlandia również miała 450 podań. To wiadomo, że tutaj chodziło też o to, że Holandia troszeczkę odpuściła, troszeczkę po po dwóch golach, ale mimo wszystko to nie był taki jednostronny mecz, chociaż w miarę nudny. <laughs> Benjamin Kalman tutaj się pojawił na boisku, oczywiście on grał niedawno jeszcze w naszej ekstraklasie. Zobaczmy jeszcze innych zawodników. No nie ma tutaj jakichś szczególnie wyróżniających się innych zawodników. To jest około 6, 6, 6, 1, 6, 5, 6, 7, 6, 4, ale no, bramkarz i Antman pokazali, że będą też mocnymi punktami, jeśli chodzi o grę z reprezentacją Polski. Na Antmana trzeba będzie bardzo uważać, a Hradeckiemu trzeba będzie postarać się <laughs> strzelić gola, co też nie będzie takie proste. Ja jeszcze tutaj przywołuję swoją jedenastkę, którą zaproponowałem. Jest to Skorupski, Skrzypczak, Wieteska, Kiwior w obronie, na wahadłach Cash i Zalewski, a w środku pola Śliż, który zagrał według mnie najlepszy mecz w reprezentacji z drużyną Mołdawii. Moder, dobry, dobry, dobry zawodnik, dobrze wyglądał. No i Zieliński, który był szykowany, z tego co zrozumiałem z konferencji Probierza, Zieliński był szykowany na ten mecz, a więc wydaje mi się, że środek pola będzie tak wyglądał. No i w ataku Piątek i Świderski. Piątek też był szykowany, bo wszedł dopiero później, a Świderski, on będzie takim podwieszonym zawodnikiem. Wydaje mi się, że tutaj za Świderskiego jeszcze może wejść Szymański jako taki podwieszony napastnik gdzieś między liniami operujący, ale to jest jeszcze do sprawdzenia. <laughs> Tak więc tak wygląda moja jedenastka na mecz z Finlandią. Przypominam, trudny mecz będzie. Trudny mecz nam się szykuje i mam nadzieję, że powalczymy o utrzymanie tego miejsca w naszej grupie G. Co wy myślicie o tym meczu? Co wy myślicie o reprezentacji Finlandii albo o ostatnich wydarzeniach? Jak to wygląda właśnie w czerwcu? Że te mecze nie są aż tak interesujące, <laughs> nie są aż tak emocjonujące. Możecie napisać w komentarzu, a ja się z wami żegnam. No i do usłyszenia.